Słuchajcie, jakąś godzinę temu kupiłem sobie nowiutkiego aksolotla. Jak widzicie, jest on oczywiście koloru niebieskiego i trochę nam uciekł, ale serio, on jest kozacki. No chyba widzicie, że to jest najfajniejsza rzecz, jaką można sobie kupić w Minecrafcie. Oczywiście nic nie ma za darmo i kosztował mnie prawie 7 staków nederytu i jest to chyba najdroższa rzecz, jaką kiedykolwiek ktoś kupił w Milionowicach. Ale na tym zabawa się nie kończy, bo ziomki, no jak widzicie, w tej rzece, no wygląda to wszystko idealnie. No tutaj mamy jakieś rafy kolorowe, wszystko co można sobie wymarzyć, żeby mogły jakieś zwierzęta takie jak ryby czy kałamarnice sobie pływać. Ale już w mojej fontannie, która jest tuż obok mojej willi, no nie jest tak kolorowo. Oczywiście tutaj jakiś aksolotl już sobie przypływa, nawet nie jeden, kilka ich już tutaj jest, ale no jednak chciałbym, żeby tutaj więcej tych wszystkich stworzonek sobie pływało, żeby to bardzo, bardzo ładnie wyglądało, żeby tutaj one mogły sobie po prostu fajnie żyć. Ale przede wszystkim trzeba tutaj zmienić te wszystkie sandstone'y na piasek, żeby tutaj jakieś właśnie roślinki można było postawić, jakąś rafę, cokolwiek takiego, żeby to było kolorowo i bardzo przyjemnie. Jak widzicie, w EQ mam 36 sztabek nederytu, co jest naprawdę dużą ilością. To jeszcze tyle mi zostało tak zapasu na to, żeby wydać po prostu na aksolotla. Ale że to oszczędziłem, uznałem, że teraz jest dobra okazja, żeby pójść do sklepu Abry i kupić jakieś fajne, różnego rodzaju rzeczy. Jak pewnie wiecie, Abra właśnie ma swój sklep z aksolotlami, więc obstawiam, że też różne rzeczy typu jakieś wodorosty, wszystko tego rodzaju, tak jak tutaj się znajduje, myślę, że będzie można było tam kupić. Jak nie, to na pewno jakoś sobie poradzimy. No i tak, ja wiem, że już z Abrą się umówiłem, że za chwilkę właśnie wbiję. Za 3, 4 i jest już idealnie minuta, o której się tu umówiliśmy, więc ja tutaj jestem właściwie punktualnie.
Witam, witam, pozdrawiam, siema, co tam?
Elo! No i siemano, siemano stary. W ogóle wiesz co, ja już wbiłem, bo no wiesz, ja ci tam składałem zamówienie, ale jeszcze tutaj widzom nie mówiłem o co chodzi.
No. Ja mam wszystko, znaczy nie w największej ilości, ale mniej więcej mam wszystko.
Dobra, dobra, to poczekaj, za sekundkę będę, okej?
Dobra, dobra, weź kasę.
Dobra, dobra, więc ziomki, słuchajcie, ogólnie tylko co chciałem powiedzieć to to, że ja zrobiłem po prostu zamówienie na mniej więcej rzeczy, które bym chciał tam mieć właśnie u Abry. No i serio, zobaczymy co tutaj właśnie ma, więc tak, wbijamy. No, dzień dobry po raz drugi, witam, witam.
Witam, dawno się nie widzieliśmy.
Dobra, więc stary, słuchaj, no ile byś chciał i w ogóle może tak.
No.
O, tu masz taką beczkę, co nie?
Dobra. Mam beczkę.
Pokaż po prostu, co tutaj masz w ogóle takiego, co mogę kupić.
Dobra, to łap, stary.
O.
No dobra.
Rybkę złowiłem. Nie chcesz rybki?
Nie no, sobie wezmę rybkę, ale...
Dobra, żartuję, mam coś takiego.
O!
Chciałeś piasek, bo ty chciałeś robić akwarium.
O!
Dobrze mówię, że niebieski aksolotl nowy kupiony ode mnie i chcesz jeszcze mi w ogóle dałeś 7 staków nederytu i chcesz jeszcze więcej zapłacić.
No ale stary, no jak już się wyda, no to się oczywiście dostanie super rzeczy, co nie?
Mocne. No, okej. Chciałeś piasek, no bo jest nowe akwarium, nowy aksolotl i tak dalej. Zgadza się?
No mniej więcej tak, bo chcę tą fontannę przerobić na coś w rodzaju akwarium.
Dobra. Chciałeś jeszcze lilipady. Nie wiem jakby co mają lilipady do aksolotli.
Mhm. No, wiesz.
To nie jest ten biom. Wiesz, jakby aksolotle mieszkają w jaskiniach podwodnych. Tam nie ma lilipadów.
Ale stary, chodzi bardziej o to, że patrz, ja będę mógł sobie wejść na tą fontannę, sobie pooglądać, jak one tam pływają pode mną, a tak to z odległości tylko.
No. Dobra, no to okej, chciałeś to. W następnej kolejności chciałeś jeszcze stare wodorosty, jeśli się nie mylę.
Mhm, tak, tak.
Więc tutaj masz właśnie wodorosty. Też jakby dużo ich, więc ja nie wiem, czy ty chcesz jakieś ogromne to akwarium robić, ale zakładam, że tak, no bo twoja willa jest duża i w ogóle. Dobra, i teraz tak, już niestety niesymetrycznie, ale mam stare różne koralowce, bo chciałeś koralowce, no nie?
O, właśnie, na nich mi bardzo zależało, żeby były. Nie chciałem tych bloków, bo nie wiedziałbym, co z nimi zrobić, ale tego rodzaju rzeczy, no to ja z chęcią, gościu, tutaj wezmę. Więc tak, elegancko.
O, no to patrz, właśnie tak się prezentuje to, co zamawiałem. A, zapomniałem!
A jeszcze jest jedna bardzo ważna rzecz, o którą prosiłem.
Jeszcze... Już dałem, już dałem, już dałem! Jest w środku, proszę bardzo.
No.
Jajusia są.
Ja bardzo chciałem właśnie, żeby były jajka żółwi. Wiem, że to jest mega ciężko zdobyć, ale...
No tak, znaczy, wiesz co, ja mam akurat rzeczy ze Silk Touchem. Ten jedwabny dotyk sprawia, że ja mogę po prostu te jajka wziąć, tak?
O, no.
Więc no, u mnie nie było tego problemu, no ale, musiałem zainwestować w takie itemy.
No więc serio to dosyć ciężka sprawa, ale jak już się to zdobędzie, no to luzik. Ja właśnie chciałem jajka żółwi, żeby mieli też innego rodzaju kumpli. W ogóle myślałem też o rybkach.
Tak, ja myślę, że w ogóle, tak, tylko że rybki aksolotle zjadają.
No właśnie, <laughs> dlatego nie chciałem ich brać. Więc tak, to mogę wziąć. I powiedz mi, ile byś za to chciał?
No dobra, to może w ten sposób, stary, za...
Od nederytu.
A ile masz... Dobra, nie no. Za jedno jajko żółwia, stary, jedna sztabka, więc będą dwie sztabki za jajka.
Mhm, dobra.
To w ten sposób odhaczamy. Za cały piasek, lilipady i wodorosty i tą trawę wodną, to są, wiesz, takie łatwe rzeczy. To policzmy, stary, jedną sztabkę nederytu, już naprawdę nie będę, wiesz.
Okej, dobra, już.
Więc trzy sztabki nederytu za wszystko, co jest jakby po prawej stronie, no nie?
Mhm.
Natomiast koralowce. Z koralowcami jest taki problem, że niby to jest łatwo dostępne, ale jednak trzeba te 3000 kratek przejść, trzeba pomyśleć, że ej, w sumie muszę kilka rodzajów wziąć, bo będzie nudno, jak będą same niebieskie koralowce, więc powiedzmy, że też dwie sztabki nederytu, że 5 za całą skrzynkę.
Mhm. Dobra.
5 nederytu za całą skrzynkę jest spoko.
Dobra, 5 za całą skrzynkę, czyli to wszystko mogę już wziąć.
No i daję ci 9 piasku jeszcze masz.
No, w gratisie. Nie, no dobra, gościu.
No.
Gościu mi to idealnie pasuje, więc tak. Wow, zmieściło mi się to na styk, ale się zmieściło, więc dobrze, wezmę zbrojkę, to będę mieć więcej miejsca w EQ.
Najsik, 5, spoko. Dla mnie 5 jest okej.
No i stary, słuchaj, bo ja jeszcze sobie pomyślałem o tym, żeby trochę aksolotli dokupić.
Naprawdę to jest dobra cena. Aha.
Nie wiem, ile byłaby opcja, żeby teraz dokupić, ale serio, kilka bym tak chciał, serio.
Znaczy ja mogę ich, stary, ci sprzedać, jeżeli chcesz, nie wiem, nawet i 200.
No dobra, no to ile tak byś mógł dać za... Bo wydałem 5 tutaj sztabek nederytu.
Wydałeś 5, tak, tak.
To za dwie sztabki nederytu, ile byś był w stanie dać?
No to proszę, przeczytaj, co jest tu na ścianie. Dlaczego pan klient nie czyta?
O! O! 16 diamentów albo jedna sztabka nederytu. Okej, okej. Czyli każdy aksolot tyle kosztuje, rozumiem. Czyli...
Jeden aksolotl to albo 16 diaksów, albo jedna sztabka nederytu.
No dobra, no to...
A jakbyś chciał kupić, to musisz skontaktować się z Aberką.
No dobra, to się kontaktuje. To Aberka, Aberka.
O, witam, w jakiej sprawie?
Ja tutaj mam sprawę. Taką bardzo prostą.
Słucham.
Myk.
Dobrze, 5 chcesz kupić, tak?
No.
Dobra, to powiedz mi, bo możemy albo z tego sklepu wziąć, albo ja mam dobry pomysł. Chodź, chodź za mną.
No dobra, dobra.
Bo tak, wiesz, tutaj w tym akwarium one są takie bardziej na pokaz, żeby po prostu sobie tutaj były, że ja mogę je sprzedać, ale tutaj patrz, weźmiemy sobie wiaderka w takim razie. O ja, ile ja tego mam tutaj, no dobra.
No okej, okej.
Raz, dwa, trzy, cztery, 5 i możesz własnoręcznie wybrać sobie 5 aksolotli, albo z tego, albo z drugiego akwarium.
A wiesz co, szczerze, ja myślałem, żeby... Ja tak myślałem, jakie w sumie mógłbym wziąć i jest ich po prostu tutaj 5 różnych.
No.
Chciałbym 5 różnych losowych, żeby to po prostu było najlepiej każdy inny, żeby jakoś się wyróżniały. No i dosłownie, jakie tam będą.
No dobra, to myślę, że możemy w takim razie tak zrobić. To w takim razie ja wejdę tutaj do akwarium i wezmę 5 losowych, chcesz, tak?
Dobra. Dobra, to ja nawet nie patrzę, a wy w tym momencie, ziomki, słuchajcie, możecie zasubskrybować ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Byłoby mi naprawdę mega, mega miło, gdyby każda osóbka, która nie subskrybuje tego kanału, w tym momencie kliknęła subskrypcję, bo jak widzicie, ja tu za 3 sekundy postawię piasek, no i zobaczymy, kto będzie szybszy. Czy piasek spadnie szybciej, czy wy subskrypcję klikniecie, więc na 3-4 stawiam piasek, a wy strzelacie suba. Okej? No mam nadzieję, że nie przegraliście, więc serio, jak ktoś zostawił, to wielkie, wielkie dzięki. No i tak, ja tutaj wbijam z powrotem do Abry.
Wróciłem, mam 5 aksolotli. Mam dobrą wiadomość. Udało się zrobić tak, aby był każdy jeden kolor, oczywiście poza niebieskim.
No, no. No, no.
O patrz, to jest mój aksolotl niebieski.
Lol, niebieski axolot, patrz, ja też mam takiego kumpla, rozumiesz?
A jeden oczywiście kolor jest zduplikowany, ale nie powiem ci, który.
Okej, dobra, niech będzie, nie ma problemu, więc tak, lecimy sobie teraz w kierunku właśnie willi, no i gościu, wiesz co robimy?
Dawaj, co robimy?
No, bo ja ci obiecałem jeszcze, że dam ci tą jedną sztabkę, jak mi tam pomożesz trochę, co nie?
No nie, no stary, za, wiesz, 10 sztabek nederytu dostałem, więc ja jestem w stanie jak najbardziej pomóc.
A, no dobra, no jeżeli tak, to spoko. To możemy polecieć właśnie teraz i ogarnąć całe to tam dno bardziej w tej fontannie, bo serio, ja tam nie chcę.
Okej, czyli ty chcesz jakby z fontanny zrobić akwarium, coś w tym stylu?
Mniej więcej tak. Tylko chciałbym, żeby nadal tam, wiesz, jakieś lampy były czy coś takiego, ale trochę może ich mniej, ale wiesz, wyjdzie po prostu tutaj w praniu, więc chodź. Wszystko ci tutaj mniej więcej wytłumaczę. Więc tak, tutaj widzisz, że jest dużo sandstone'a. Ja bym chciał go zamienić najchętniej na piasek, żeby, no wiesz, tutaj jednak, no,
Aha. Żeby tak, no wiadomo, piasek jest sensowny.
żeby tutaj można było tak stawiać.
Okej, ale kwarc zostawiamy i całą resztę, tak?
Tak, tak. Tutaj dużo rzeczy się... Jeszcze myślę, że takie lampy na przykład, których jest zbyt dużo, można po prostu wymienić. Na przykład...
Tak, a na piasku pewnie jakieś rafy koralowe i tak dalej, nie?
No, o patrz, na przykład tutaj jest lampa, którą można wymienić na piasek. Tutaj na nią się piasek tworzy i...
Okej, tylko trzeba zabrać aksolotle, bo patrz, tutaj jak sam widzisz...
Oj, tu jest trochę przypał, bo może po prostu zlecieć woda na dół. Okej, więc jak widzicie, prace lecą po prostu tutaj w najlepsze. No i już tutaj z Abrą właśnie ogarniamy wszystko. Ja ci właśnie, stary...
Masz klocek kwarcu, bo chyba go zebrałeś przez przypadek.
Oj, chyba nie za bardzo, ale to nic strasznego, zaraz się go wymieni, więc tak, patrz. Tutaj masz lilię, ci jakoś wyrzuciłem, ale one tak odpłynęły totalnie. Wow, ty, tu...
Ty, szukam tego klocka, ale go nie ma.
Stary, no to na luzie, potem się to wymieni jakoś. Na razie dajmy tutaj o taki i patrz, tutaj masz lilię.
Mam klocek kwarcu, mam go!
O, dobra, gituwa, to można go wymienić. I stary, ja chciałem ci dać właśnie teraz itemki, żebyś tutaj też mógł coś stawiać. Więc tak, tutaj łap, tu masz 20 lilii, połowę tego, dobra, masz nawet o tak, o, będzie spoko.
No. Okej.
Jakieś koralowce to, dobra, ich jest mało, to tak tych, co jest więcej, ci trochę dam. Okej. I jeszcze piasek, no bo piasek to w sumie tutaj najważniejsze, żeby wziąć.
No piasek to tak, bo tutaj właśnie, żeby to uzupełnić, no.
No i tak, ja bym teraz zaczął od tego, że właśnie miejsca, w których jest tutaj, był w sumie sandstone, dałbym na piasek, żeby to wyglądało tak bardziej naturalnie, że tutaj serio jest więcej piasku niż sandstone'u, który no już jest takim przerobionym bardziej piaskiem.
Naturalnie, no.
Więc tak, lecimy. Lilię to dodamy sobie chyba za chwilę, jak już ten piasek przerobimy tutaj. Okej, ja tu płynę dalej. O, na przykład to miejsce w jednym miejscu już trochę przerobiłem to tak od razu, żeby polecić, żeby tutaj nie tracić czasu żadnego.
Ale powiem ci, że tutaj to dużo będzie na roboty, nie?
Ej, serio, to jest sporo, ale to ja myślę, że serio, 10 minut i powinniśmy to zrobić, czyli to jest może Taka nudna trochę robota o tyle, że wiesz, trzeba tak ciągle spływać, wypływać, ale trzeba to zrobić.
Dużo. Nie no, ale trzeba, stary, no aksolotle muszą mieć dobre warunki.
Więc tak, cyk, cyk, tutaj elegancko ogarniamy, ok. Jakby piasku brakowało, to na pewno w skrzynkach jakiś mam, więc to się na luzie znajdzie. Tylko tak chciałem dla pewności już mieć go więcej troszkę, więc tak elegancko lecimy, cyk, cyk. Dobra, tutaj kolejne właśnie mamy miejsce, gdzie trzeba polecieć z...
Nie, no spoko idzie, stary, spoko, spoko idzie.
Dobra, wow, tutaj ja w ogóle kiedyś miałem tutaj inny rodzaj świateł, ale po prostu mi nie pasowały i wszystko przerabiałem i teraz te niektóre rzeczy zostały nadal pod ziemią. Coś tak śmiesznie dosyć wygląda.
Kumam, kumam, kumam. Ej, dobra, jeszcze tutaj ta platforma.
Więc tak, cyk.
A, dobra, jeszcze kilka tych platform, no ale to spoko, robimy to.
Dobra, tutaj właśnie jak mówiłem wymieniałem już, więc polecę już na następną. To jest naprawdę chwilka do ogarnięcia. I teraz dopiero widzę, że tutaj by się serio taka mocna potka na oddychanie pod wodą przydała, bo tak...
Albo hełm na respiration, nie?
No, bo ja chyba... Nie, no, nie mam, mam tylko Prota i Unbreaking na tym hełmie. Ale serio, gdyby było tutaj takie respiration, no to by się to robiło dużo, dużo szybciej, myślę. Więc tak, mamy to ogarnięte elegancko właściwie. Tutaj trzeba jeszcze to teraz podmienić tak o poziom niżej. Cyk, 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 elegancko, elegancko. Tutaj już piasek wlatuje. No i serio, zaraz będzie to chyba gotowe.
Ty, jest spoczko, naprawdę, stary, gituwa jest, nie?
Jakby serio, ja na początku tak, w ogóle tutaj był piasek wcześniej, co jest ciekawe, ale mi nie pasował, ale teraz będzie idealny.
Dobra, wszystko? Nie, tu jest jeszcze sandstone, ale ja nie mam już piasku.
Dobra, ja mam jeszcze gościu na luzie, ponad stack jeszcze mam, więc tutaj polecimy z tym i będzie to wszystko. Tak właśnie obstawiałem, że tu z 4 staki tego wejdą, więc tak chciałem, ale to było takie na styk mocno, że albo wejdzie, albo zabraknie o kilka. Więc tak, lecimy, cyk, cyk tutaj elegancko. Elegancko teraz tak, tak.
No dobra, to będzie wszystko, już masz przygotowane.
Dobra. Ja teraz już stawiam tutaj właśnie te klocki i lecimy, <laughs> lecimy. Naprawdę to jest takie trochę ciężkie o tyle, że wiesz, że ciągle musisz tak pływać, wypływać, pływać, wypływać. No i tak. Teraz jeszcze o tutaj. Hops, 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 lecimy.
Dobra, i tu jeszcze ta dziura redstone'owa.
O, dobra, bo tutaj pewnie kiedyś lampa była, teraz już jej nie ma, więc elegancko.
I to wszystko. Czy my jakoś symetrycznie stawiamy te rośliny?
Ja myślę, że w ogóle pierw ja bym teraz postawił lilię u góry, tak serio, tak teraz się przeleciał, tak o, na przykład, że hops, hops tutaj, żeby było takie przejście możliwe, na przykład, wiesz, na sam środek, z kilku miejsc, żeby nie było tego za dużo, ale jak chcesz, to sobie przejdziesz, więc to jest właśnie taki zamysł tego.
Aha. Kumam, kumam.
No i dobra, mamy to tak. Mamy już takie dwa przejścia, myślę, że teraz bym zrobił je gdzieś o tutaj.
Na przykład o tak, tak. No i jak ktoś chce, to sobie przejdzie. Jeszcze możemy zrobić takie jedno na przykład o w tym miejscu gdzieś. Hops, hops, hops. Teraz takie trochę dłuższe, żeby było ciekawiej. No i tak, myślę, że gdzieś dotąd. Można też tak losowo kilka postawić, żeby to wyglądało ciekawie.
Ej, jest fajnie, mam wrażenie.
Ej, serio, może jest ich kilka, trzeba będzie na pewno tego więcej pozbierać, ale serio, dzięki temu teraz możesz sobie tak na luzie przejść z brzegu właśnie na tą barierkę, co nie? To jest dosyć fajne, bo wcześniej nie mogłem tego zrobić.
Ej, serio jest spoczko.
Więc tak, ja jestem za tym, żeby w ogóle teraz aksolotla jeszcze tutaj wypuścić. No gościu, no bo jak on tak się chowa?
Dobra, wypuszczacie?
No ja wypuściłem teraz niebieskiego i może byśmy wypuścili właśnie tą resztę też. Byłoby fajnie, gdyby sobie pływały.
Dobra, to już idę do ciebie.
Okej, dobra. No i ja bym okej, jest różowy, jest taki sajanowy, różowy, brązowy i teraz żółty jeszcze.
Pa. Pyk. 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 Nice. Ej, trochę ich tu pływa, fajnie to wygląda.
Elegancko. Ej, serio, bo dzięki temu jest tak bardziej, wiesz, przyjemnie. Więc tak, ja bym teraz na szybkości poleciał właśnie z tą taką trawą, seagrassem, wiesz. Tak też losowo ją porozstawiał, czy to właśnie w takim miejscu, czy w innym. Masz w ogóle tą trawę, czy...
Mam, ale na razie stawiam rafy, znaczy te, koralowca.
Dobra, lol, ej, one dobrze wyglądają, serio. Myślałem, że to będzie gorzej wyglądać, a wygląda serio bardzo dobrze te rafy.
No, to serio spoko wygląda.
Okej. Okej, cyk, tutaj stawiamy kolejne tutaj rzeczy. Łop, tu może tak bardziej na dole. Okej, elegancko. Zaraz ja też właśnie z tymi rafami koralowymi polecę i serio, jak je porozstawiamy, będzie tego naprawdę, naprawdę dosyć dużo. Więc tak, może jeszcze o tutaj dam tego seagrassu. Tutaj, tutaj na szkle nawet.
Jeszcze mamy kelpy.
Ja w ogóle byłem przekonany, że tylko na szkle, w sensie na wszystkim oprócz piasku tego się nie da postawić, co nie? A okazuje się, że to wszystko, co jest w wodzie chyba takie, no oczywiście na schodku tego nie postawię, ale na przykład już nawet na lampie chyba się da?
Nie, na wszystkim chyba w wodzie się da. Tak.
No da się, dobra, jedno zmarnowałem w celach naukowych, <laughs> więc tak, elegancko.
Da się chyba.
Tutaj mamy też kolejne. To naprawdę wygląda już tak przyjemnie, jak taki trochę ocean, ale
Ej, ale szczerze, mega ładnie to wygląda. Tak jakby nie jest tak jakby napchane tego na siłę.
trzeba jeszcze, wiesz...
Nie, no jest super stary.
Ej, mi to się bardzo podoba. Jakby co jakiś czas coś się dzieje. Nie ma tak pusto, tutaj coś rośnie, tutaj coś... No tak jest bardzo kolorowo, to mi się podoba. Okej, do góry lecę, wezmę sobie jedzonko w ogóle, bo już trochę Agentix tutaj nie jadł ewidentnie. No i już chłopak zgłodnił, więc tak, lecimy sobie z tym o tak, cyk, cyk. Tutaj tych wodorostów jeszcze bym ponastawiał troszkę, dobra, elegancko. W ogóle, jak to zrobić, żeby on na trójkę był? On chyba...
Musisz go jakby od góry klikać.
Chyba na piasku w ogóle, stary, on musi stać też, czy... Nie, bo patrz.
Nie, wszędzie.
Nie, dobra, od dołu po prostu to inaczej działało, więc serio, wystarczy od góry klikać.
Ej, jest mega ładnie.
Ej, mi to się...
Spójrz na to, stary.
Lol, ale to jest fajne, jakby tak sobie idziesz, no i to po prostu widzisz pod sobą.
Ej, jest znacznie lepiej niż było jeszcze chwilę temu.
To jest... Ej, bo wcześniej było tutaj tak pusto, tak mi się przynajmniej wydaje, a teraz takie jest, no tutaj coś się dzieje, po prostu widzisz, że no nie, tutaj...
Tak, tak. Ej, serio, jest tak domowo.
Więc to jest właśnie to, co chciałem zrobić. Ja jeszcze bym dostawił właśnie tych tutaj raf koralowych, bo ich trochę tutaj mam jednak, więc no, trzeba je jakoś tutaj w dobry sposób właśnie użyć. Cyk, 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 cyk i na sam koniec w ogóle zostawimy jeszcze żółwiki.
Ale ładnie tu jest.
Żółwiki będą sobie tutaj po prostu się wykluwać na brzegu, a jak się wyklują, no to będzie super. No, chciałbyś zobaczyć żółwika w takim miejscu jeszcze? No.
Stary, akurat żółwie by tutaj dobrze wyglądały, nie?
No one tutaj idealnie moim zdaniem pasują, tak. No nie wiem, co by jeszcze o bardziej niż aksolotle tutaj mogłoby pasować i żółwie. No i chyba nie ma takiej rzeczy, no może delfin jeszcze, to... Ale to...
Tylko że delfiny znikają.
No właśnie, <laughs> więc w tym byłby problem, ale jak takie coś mamy, to serio, myślę, że tutaj na luzie można to przez jakiś czas tak właśnie utrzymywać, żeby...
I to jest problem trochę.
No serio, nawet nie przez jakiś czas, ale ciągle, żeby tutaj po prostu na tyle ładnie było. No serio, tutaj każdy będzie przychodzić sobie popatrzeć na to, tak. No przecież to na tyle jest spoko rzecz. Więc tak, tutaj jeszcze tej rafy. Troszkę w niektórych miejscach mi tego brakuje, ale to się zaraz oczywiście zmieni. No i tak, ziomki, mieliśmy w ogóle po 11 chyba tam najwięcej było jakieś rafy, a serio wygląda, jakby było jej tu znacznie więcej, co jest no jakby dobrym wynikiem, bo wygląda to tak bardzo zagospodarowanie tutaj wszystko. Okej, tutaj jeszcze o tak.
Ej, jest mega, jakby tak estetycznie to wygląda, nie?
Ej, też mam takie bardzo dobre wrażenie, jak na to patrzę, że właśnie tutaj nie ma tego tak za dużo.
Serio.
Tego jest tutaj tak, no idealnie, no stary, jak na to patrzę, serio bardzo mi się to podoba z góry, z dołu, w każdej chyba linii, jaka jest możliwa, żeby na to spojrzeć, to wygląda dobrze, więc tak, ja myślę, że na ten moment możemy skończyć, stawiając te dwa właśnie tutaj jajka żółwi. Ja myślę, że byśmy je postawili gdzieś o tutaj. O, niech sobie obserwujemy, jak one się wykluwają na samym brzegu. No i cóż, w tym momencie niech każdy z was koniecznie zasubskrybuje ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robi. Byłoby mi naprawdę mega miło, gdyby każda osoba w tym momencie zostawiła tutaj subskrypcję. Więc ziomek, zostawiaj subskrypcję, łapkę w górę. No i cóż, na tym filmiku byłoby to już na tyle. Do zobaczenia na następnym. No i cześć!